Dzień dobry. Dzisiaj rozpoczynamy zieloną reanimację ogrodu. Jestem dzisiaj w ogrodzie, który boryka się z wieloma problemami. Na przykład mamy tutaj niedobory na laurowiśni. Widać, że dużo liści opadło. Kolejnym problemem jest bardzo duża ilość mchu w trawniku. Dalej lawenda, która jest w bardzo złej formie, jest zachwaszczona, ale również brakuje jej odżywienia. Mszyce oraz inne szkodniki w roślinach, chwasty w trawniku, chwasty na ścieżkach oraz w rabatach oraz ćma bukszpanowa, którą się dzisiaj zajmiemy. Na krzewie można zauważyć już objawy żerowania, czyli mamy nadgryzione listki, też gdzieniegdzie pojawia się oprząd i jak rozchylimy krzew, to niespodzianka. Zauważamy gąsienicę zieloną z czarnymi paskami, z czarną główką i to właśnie jest ćma bukszpanowa, która nam uszkadza krzewy. Dzisiaj zastosuję Lepinox Plus. Jest to preparat mikrobiologiczny, który skutecznie zwalcza gąsienice i będę robiła właśnie oprysk, pamiętając o dokładnym pokryciu krzewu.